Dzień dobry. Dzisiaj mamy na podnośniku projekt. To jest takie bardzo modne słowo, zaczerpnięte z angielskiego project, czyli przedsięwzięcie. Mianem projektów zwykło się w naszym kraju określać wszelkie modyfikacje przy samochodach. Tutaj każdy ma projekt. Najczęściej się to objawia tym, że jest kupione cokolwiek. Założone są do tego wielkie felgi, jest to obniżone. Często są jakieś naklejki, zwłaszcza jeśli to jest samochód japoński, to zaraz jest JDM Power albo jakieś tam Takaty czy inne tego typu rzeczy. Wszyscy oczywiście, którzy mają samochód z napędem tylnym, to są drifterzy, a ci, którzy mają 4x4, to są rajdowcy. Także jak tutaj widzimy, mamy tutaj driftera. Samochód jest z 95 roku, ma SR20D pod maską, czyli powinien mieć w granicach tam 200 paru koni. Ma jakiś chiński gwint. Nie wnikałem za bardzo jaki, może czasem lepiej nie wiedzieć. No i co najważniejsze, ma bitum, ale takie ilości bitumu, że aż poczułem, jak się cofam do lat 90., a w sumie to nawet i trochę dalej. Właściciel po części zgodził się na nakręcenie tego filmu. Nie wiem, czy wie, w co się wpakował, ale w tym momencie to już kości zostały rzucone. Obejrzyjmy sobie ten fantastyczny projekt. Ratuje go, w sensie właściciela, to, że on po prostu to takie kupił. Podaż tych samochodów w tej wersji jest tak znikoma, że najczęściej kierujemy się tym, że samochód jest w miarę w jednym kawałku, bo resztę się zrobi. No tutaj ratuje go trochę to, że spod tych warstw, bo to chyba nie jest jedna warstwa pięknego, pękającego bitumu, zapewne dałoby się odzyskać spore połacie całkiem zdrowej blachy. Aczkolwiek ta rdza tutaj w podłużnicy, to nie wiem, czy to rzeczywiście będzie aż tyle tej zdrowej blachy, że warto było. No ale nic, jest duża miska, jest turbo, jest wyciek z klimatyzacji, jest tutaj odma wypuszczona. Co ciekawe, długość tego wężyka poniżej tego wspornika jest większa niż prześwit tego samochodu, w związku z czym on jest tutaj ładnie tak poobcierany. To jest, w sensie ten samochód To jest taki w sumie obraz znacznej części polskiej, ale nie tylko polskiej sceny tuningowej, bo tak jak wspominałem, jest samochód jakiś tam powiedzmy sportowy, zakłada się na niego wielkie felgi, zakłada się na niego dużo różnych chińskich części, zakłada się na niego jakieś bodykity i tak dalej, kolorowe części, żeby było jak najwięcej tych kolorów, to jest najistotniejsze. No i wtedy to już jest taki pełnoprawny projekt. Najlepiej jeszcze jak się założy, o tak jak tutaj z przodu, wielki intercooler, żeby go było widać. Tu jest nawet taki dodatkowy blow-off. Blow-off oczywiście tam jest u góry, ale to jest taki dodatkowy, ta opaska jest luźna, więc jeśli to ciśnienie jest zbyt duże w układzie, to wtedy tędy następuje upuszczenie tego ciśnienia, żeby się coś nie stało. Tutaj mamy czujnik temperatury oleju. To jest taka specjalna sportowa metoda, że podpina się tylko jeden przewód, drugi się urywa i one tak dędają tutaj, żeby to lepiej działało, bo jakby było przypięte jakoś po bożemu, nawet do tych przewodów tutaj, które są, nie wiem czy od wspomagania, czy od klimy, nie patrzyłem, ale są, no to już by było bez sensu. Lepiej puścić te wszystkie przewody tak o właśnie tutaj dyndające, to wtedy będzie całkiem dobrze. Co tu mamy do zrobienia? No właściwie nic. Jedynie mamy na to zajrzeć. No więc zajrzenie skończyło się zobaczeniem, że w skrzyni prawdopodobnie nie ma oleju. No i rzeczywiście było go o litr za mało, bo nie dość, że ciekło z korka, to jeszcze cieknie tutaj z uszczelniacza przy wyjściu na wał. Zajrzenie skończyło się tym, że musimy zrobić coś z tym. To jest taka specjalna tuleja pływająca się to nazywa. Ona po prostu pływa w lewo, w prawo. No ja ręką nie jestem w stanie tego... A nie, jestem. O, widzicie, jak ją trochę postukam, to ona pływa. To jest taka zmienna geometria przedniego wahacza. Dlaczego w ogóle to podniosłem, skoro mieliśmy zmienić tylko olej i przejrzeć przednie hamulce? No z ciekawości. Nie mogłem sobie pozwolić na przepuszczenie takiej okazji, żeby zobaczyć taki JDM od spodu. No i co nam się tu pojawiło? No pojawiły nam się właśnie te tuleje, pojawił nam się luźny układ dolotowy, w sensie te niepodokręcane opaski na wężach od intercoolera. Tutaj wąż od chłodnicy ociera trochę o tą ramę, ale to powiedzmy nie będziemy się czepiać. No wszechobecne wycieki, nawet nie jakoś szczególnie, bo podobno silnik był robiony w tym aucie i rzeczywiście wygląda, że ktoś tutaj był.
Tu mamy przymocowany intercooler tymi jasnymi płaskownikami. No a tutaj jest sam on w sobie i ta właśnie jego opaska. No pięknie to wygląda, takie jest całkiem sportowe. Tutaj coś cieknie, ale to chyba z filtra oleju jeszcze, zresztą tam jest jakaś podstawka, też tam jest nawieszane różnych przewodów. Tutaj jeszcze chciałem się skupić na tym pięknym bitumie. To jest taki wspaniały środek. Zobaczcie, jak on pięknie się błyszczy, jak on pod palcem się nawet nie lepi, jedynie zostają na nim odciski palców, tak trzeszczy. O i tak pod paznokciem o, widać, że to jest elastyczne, także bardzo dobry środek. Ja gdzieś widziałem taki nawet, gdzieś mi mignął, ale nie powiem wam gdzie. Spod niego wychodzą tutaj piękne płaty korozji. Zresztą tutaj przy przewodach widać było, jak on był fachowo nakładany. Pięknie pęka, naprawdę fantastyczne są te pęknięcia, to można by łazić tutaj i oglądać i zdjęcia temu robić. Jak również pięknie kapie, jak się dogrzeje. Popatrzcie, spróbuję wam to przybliżyć jakoś. Tu są takie piękne sople z niego, nie wiem, jak to ująć. O, zobaczcie, tu jest taki piękny sopel. Jak on się pięknie wygina, jakie to jest elastyczne, jaki to jest fantastyczny środek, można go z powrotem przykleić, jak on tak o się już sopluje i zacznie kapać. Tego jest bardzo dużo, zobaczcie, tutaj mamy też jeszcze jeden, tu jest jeszcze jeden. I tutaj przy wydechu, gdzie ma ciepło, no to wtedy się właśnie bardzo fajnie roztapia. Cudowna technologia, naprawdę bardzo mi się podoba. No nie wiem, czy zaczniemy to stosować, czy wprowadzimy to tutaj u nas do oferty, bo ja mam trochę alergię na kolor czarny i myślę, że to jest główny powód właśnie tego. Tu mamy przykład bardzo fajny na to, dlaczego niekoniecznie należałoby auto podnosić za progi, jak również dlaczego wstawiamy gdzie się da stopki do podnoszenia samochodu i dlaczego zawsze zabezpieczamy te właśnie łączenia masą. To jest dokładnie to, czego chcemy uniknąć za te kilka czy kilkanaście lat. No poza tym samochód bardzo ładny, jak wspominałem, duże felgi, małe hamulce.
Chińszczyzna bardzo ładna, czerwona, no ale przecież gwintowane, także świetnie. No i body kit zamontowany w fantastyczny sposób na blachowkrętach i silikonie. Tutaj są resztki silikonu, które zostały. Bardzo dobry pomysł, ponieważ no nie warto marnować, lepiej nalepić na to, co już jest na samochodzie. Zawsze będzie dodatkowa ochrona. No i chyba tyle, co bym Wam chciał powiedzieć o Nissanie. Może jeszcze popatrzymy na piękny wydech, bo to często w ogłoszeniach, kiedy są takie samochody kupowane, to jest, że wydech z kwasu i jakieś tam inne zaawansowane modyfikacje. No wydech z kwasu jest jak najbardziej, przy czym to jest taki trochę bardziej nierdzewka niż kwasówka. Cały jest pospawany, powiedzmy, że tigiem nawet w miarę jakoś. No chyba że mówimy o tym, jak ktoś wspawał w niego sondę szerokopasmową. To by pasowało wrzucić na taką grupę na Facebooka, tam są fachowcy spawalnictwa, wirtuozi, którzy potrafią naprawdę cudowne rzeczy wyspawać. Oni bardzo by lubili właśnie takie spawy, zwłaszcza na kwasie, migomatem, ile wlezie, żeby tylko się to jakoś trzymało. Tak to pięknie wygląda. No i oczywiście ta sonda jest niepodpięta, bo po co? No tutaj mamy wtyczkę od niej. To jest boszowskie szerokie pasmo LSU, coś tam 4.2 pewnie. Więc ona tutaj jest wypuszczona. Gdybyśmy chcieli na przykład na parkingu, to wystarczy się schylić, wyciągnąć, podpiąć i już możemy stroić. Co jeszcze chciałem pokazać a propos tych wszystkich obniżanek. Do pewnego momentu ok, ale w pewnym momencie wahacz zaczyna iść już do góry, w sensie takim, że sworzeń wahacza zaczyna być wyżej niż jego mocowanie do ramy. No skutkuje to tym, że sytuacja się odwraca i zamiast mieć coraz większy negatyw, który jest jak najbardziej pożądany przy jazdach torowych, to ten sworzeń zaczyna nam wywijać zwrotnicę w drugą stronę i robi się nam powyżej pewnego obniżenia coraz większy pozytyw. Tak samo jeśli mamy drążki tak ładnie wyciągnięte już, zobaczcie, tu już nie ma poziomu na tych drążkach, one już idą do góry, mówię o kierowniczych. Także no wszystko fajnie, świetnie. Chciałem tu zajrzeć, bo warto coś takiego zobaczyć od spodu. No nie spodziewałem się, że zobaczę aż tyle ciekawych rzeczy. W tym coś stukało przy najeździe na Jakieś małe nierówności, tym podobne rzeczy. Podejrzewam, że właśnie w takim szybkim sportowym aucie bardzo dobrze jest, kiedy ta kołyska pod silnikiem, czy tam rama, do której jest kręcona maglownica i całe zawieszenie jest w ogóle niedokręcona i praktycznie zaczynają z niej już wypadać nakrętki. Nie wiem, czy to był jakiś celowy zabieg, czy po prostu to tak ma być w japońskich samochodach. Mało ich jeszcze widziałem, więc nie do końca powinienem się wypowiadać, ale takie coś tutaj zauważyłem i no i dowiemy się, czy mamy to dokręcać, czy może jest to jakieś specjalne, nie wiem, czy to o, chyba się właśnie wyjaśniło, bo to się obraca razem z tą szpilką, która tam jest, więc pewnie albo będzie dostęp do tego od góry, albo ta śruboszpilka jest obrócona już w podłużnicy i będzie bardzo niefajnie. No nic, kończmy pomału już te ciekawostki. Tutaj może jeszcze taki wieszak wydechu, niezbyt integralny z jego drugą częścią. No i tak samo na końcu tego wydechu. Tutaj też ta guma jest zupełnie niepotrzebna, tylko zwiększa niepotrzebnie masę, więc to zostało usunięte. Teraz samochód jest lżejszy, bardziej ochoczo zamiata tyłem. No ale rzecz, która oprócz bitumu mnie tutaj bardzo urzekła, to jest chłodnica oleju wraz z pompą do tylnego dyfra. To jest poważne rozwiązanie, takie było stosowane nawet w niektórych Suprach, ale tylko w Twin Turbo i to nie wszystkich. W związku z czym bardzo fajna rzecz, czujnik temperatury. Tutaj mamy chłodnicę całkiem sporą, tutaj mamy pompę i to chłodzi nam tylny dyferencjał. Co do reszty, nie chcę już za bardzo się pastwić nad tym samochodem, na przykład nad takimi rzeczami jak ten pogięty nie wiadomo czym i od czego wahacz. Co ciekawe, drugi wygląda tak samo, więc albo jest to celowy zabieg Nissana, w co wątpię, albo już bardzo nasi tu byli. Tu zobaczcie, jeszcze też bardzo fajnie widać, jak ten bitum był nakładany, że praktycznie gdzie popadło, byle jak, byle szybciej na rdzę, bo też nam pięknie ta rdza spod niego wychodzi. No byle auto było od spodu czarne. To jest chyba taka osłona termiczna, ona częściowo jest tutaj na zbiorniku, Ale częściowo jest też nowy dech tak zawinięta, to może ją tak zostawimy, niech ona tutaj sobie będzie. Przyjrzyjmy się jeszcze na koniec. O tak, tu mamy pięknie nawalone bitumu, ale z tej strony już był zupełnie niepotrzebny, więc już nie mamy nawalone. Cała podłużnica tutaj jest odmalowana w jakimś, chyba w jakimś podkładzie czy lakierze. Pięknie rdzewieje. Bardzo jestem ciekawy, czy właśnie spod tego bitumu odzyskalibyśmy spore połacie czystej blachy, czy spod tego bitumu wylazłyby nam takie rzeczy, że się najstarszym blacharzom nie śniły. No tego nie będziemy sprawdzać. Samochód mamy tylko do oględzin, żeby zobaczyć, jak to od spodu wygląda i nie będziemy się za bardzo tutaj na nim skupiać. Chciałem wam pokazać, ponieważ no ciekawostka, samochód bardzo rzadki, ciężko w ogóle znaleźć taki samochód gdzieś w ogłoszeniach, nie mówiąc już o tym, żeby kupić go w jakimś rozsądnym stanie. Co z rozwiązań fantastycznych jeszcze w nim, oprócz właśnie tylnej, oprócz tej chłodnicy oleju w dyfrze, to auto ma wycieraczkę tylnej szyby. Japoński patent, który uwielbiam. Uważam, że wszystkie sedany powinny to mieć, tak jak na Japonię, czy jakieś właśnie kupety. No ale tak się utarło, że tego nie ma. I jak się sedanem jedzie w miarę szybko w deszczu, no to jest jeszcze ok, ale jak się stoi w miejscu, to ta tylna szyba jest wiecznie zalana. Nie pastwmy się już nad Nissanem. Chciałem wam pokazać projekt, który właśnie obrazuje, jak w większości wyglądają te wszystkie cudne auta, którym się to robi zdjęć, którymi jeździ szeroko pojęta młodzież. No bo przecież wiadomo, że błyszczeć się ma z zewnątrz i to jak najbardziej ten samochód robi. A pod spód, no któż pod spód zagląda? No jacyś amatorzy rdzawych klimatów, czasem mechanicy, jeśli muszą. Raz do roku diagnosta, aczkolwiek też nie zawsze widzi, bo czasem ma jakieś banknoty na oczach, czy czym tam przesłaniają im te oczy, żeby oni nie widzieli. Także no tyle w kwestii Nissana. Samochód ciekawy, rzadki, no tyle, że niestety jeśli by chcieć z tego zrobić coś naprawdę ciekawego i takiego, żeby oczy wypadały, no to ogrom pracy. Najpierw usunięcie całego tego asfaltu, Później zapewne dobra blacharka. No i dopiero po tej blacharce można by myśleć o jakichś zabezpieczeniach podwozi, o mechanice, o lakierze, o hamulcach i o wszystkim po kolei. No a na to zapewne brakłoby wielu ludziom i funduszy, i niektórym również cierpliwości. Że kończymy. Życzę Wam, żeby żaden Wasz samochód nie wyglądał od spodu po konserwacji tak jak ten. Ja bym czegoś takiego w życiu nie zrobił, ale wiem, że są ludzie, którzy jak najbardziej są fanami smoły i asfaltu. Samochód od spodu ma być czarny, samochód ma się lepić, bo wtedy jest świetnie. No jak najbardziej, no proszę obejrzeć. Ja tu tylko dokumentuję. Tak wyglądają właśnie te bitumiczne powłoki, które dostaną trochę temperatury i to jest właśnie ich próba czasu. Po soli, po temperaturze, po czasie, po wielu latach na drogach, nie wiem jak wielu, nie pytałem, ale tak najczęściej niestety to nam wygląda.